Szanowni Państwo, już teraz oficjalnie w imieniu Pana Prezydenta Piotra Grzymowicza witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na podpisaniu bardzo ważnej dla nas umowy na dokumentację na ulicę Sybiraków oraz wiaduktu na ulicy Limanowskiego.
Dire
Razem z nami są Pan Nicolo Rundo, brand manager Technital oddziału polskiego oraz pani Barbara Żmijewska, która będzie tłumaczyła nasze dzisiejsze spotkanie. Jest z nami również pani Jolanta Glińska, kierownik jednostki realizującej projekt pierwszy, czyli tej jednostki, która właśnie odpowiada merytorycznie za przygotowanie tej dokumentacji. I na początek poproszę tradycyjnie pana prezydenta o kilka słów wstępu.
Dziękuję bardzo. Serdecznie witam naszych gości, partnerów, z którymi będziemy mieli przyjemność współpracować w zakresie zarówno przygotowania dokumentacji tej technicznej wraz z uzyskaniem pozwolenia na budowę, ale również w ramach naszego kontraktu przewidujemy dalsze prace związane z przygotowaniem specyfikacji, dokumentacji, która będzie pozwalała nam wybrać w kolejnym etapie wykonawcę na realizację zarówno ulicy Sybiraków, jak i przebudowę, modernizację wiaduktu w ciągu ulicy Limanowskiego od placu Bema, jak i również sprawowanie nadzoru autorskiego, bo taki jest przewidziany trzeci etap.
Tutti partner con cui dobbiamo collaborare nell'ambito del progetto. Tecnici
Jak Państwo doskonale wiecie, wczoraj podpisywaliśmy umowę na przygotowanie studium korytarzowego dotyczącego północnej obwodnicy, a ta północna obwodnica to jest
Studium
związana oczywiście z układem komunikacyjnym dróg krajowych w śladzie drogi 51.
związane z
Ale też wczoraj powiedzieliśmy, że czeka nas jeszcze długa droga związana z przygotowaniem i studium, i dokumentacji, i zabezpieczeniem finansowania, i oczywiście późniejszą realizacją samej obwodnicy.
Elektroparku Autostrada 51. Wczoraj umowa przygotowania, realizacji studium finansowania.
A w związku z tym wracam do tego dzisiejszego naszego projektu, bo jest to właśnie modernizacja drogi 51, która na pewno do czasu wybudowania tej obwodnicy będzie służyła ruchowi transytowemu, który się odbywa przez miasto Olsztyn, który oczywiście chcielibyśmy, żeby jak najszybciej zniknął, ale to jeszcze właśnie troszeczkę potrwa.
I takim sposobem 51, naszego studium, Martine Sybiraków tranzytowego
Jaki jest zakres prac? A więc zakres prac to przede wszystkim kompleksowa modernizacja samej ulicy Sybiraków, podniesienie jej nośności, a więc wymiana podłoża całego gruntowego, podniesienie nośności do 115 kN na oś.
Qual è l'ambito dei lavori? Soprattutto ammodernamento della via della strada Sibiraków, abilitazione dell'infrastruttura
To oczywiście przebudowa wszystkich urządzeń infrastruktury podziemnej, Mam nadzieję, że będzie jej mniej niż było to w przypadku ulicy Kościuszki, ale wiemy, że jest to stara infrastruktura.
ricostruzione Speriamo che ci saranno lavori saranno migliori rispetto all'infrastruttura della strada di Kościuszki.
Sami zresztą w ubiegłym roku musieliśmy wejść szybciej, zanim realizacja inwestycji tej, o której dzisiaj mówimy, nastąpi w zakresie przebudowy pewnych sieci wodociągowych, bo dłużej nie mogliśmy czekać po prostu z tymi pracami ze względu na wyeksploatowanie tej sieci.
Sia adesso dobbiamo
W ramach modernizacji tej ulicy przede wszystkim chcemy ją tak zaprojektować i tak z niej korzystać, ażeby oczywiście również uwzględnić transport publiczny. A więc projektowane jest tutaj rozwiązanie takie.
Ovviamente questa strada dovrà
Od razu powiem, że będzie przeprowadzona wcześniej wielowariantowa koncepcja przygotowana przez naszego partnera, jak i jednocześnie będą zastosowane wielokryterialne, oczywiście tutaj w tym zakresie różne analizy, ażeby potem po przygotowaniu tego wszystkiego wspólnie przedyskutować z mieszkańcami, jak i oczywiście z naszą jednostką prowadzącą ten projekt i z naszymi zarządzającymi drogami, po prostu i wybrać najlepszy wariant, który miałby służyć naszym mieszkańcom.
trasporto pubblico. Ci sarà ovviamente all'inizio un parco ci saranno vari varianti per scegliere la soluzione migliore. Ovviamente abitanti della città avranno l'opportunità di esprimere l'opinione.
A więc przewidujemy tak buspasy zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie, jak i przewidywany jest również ewentualny tak przekrój 3 razy 1, czyli trzy jezdnie, czy trzy pasy ruchu, tak to należałoby powiedzieć, dla transportu indywidualnego i jeden dla tego transportu zbiorowego.
Così sceglieremo la soluzione migliore per la città.
No ale to dopiero po przygotowaniu oczywiście będą różne koncepcje, będziemy dokonywać wyboru.
Probabilmente soluzione a carreggiata con tre corsie una corsia per trasporto pubblico, una corsia per
Realizacja tej ulicy to oczywiście nowe ścieżki rowerowe, z których bardzo się cieszymy, bo widzimy, jak ostatnio żeśmy wiele ich przygotowali w ramach modernizacji systemu transportu zbiorowego, który dzisiaj kończymy.
Ovviamente sostenere anche piste ciclabili, ed è importante piste ciclabili,
To jest budowa nowych również traktów spacerowych, to jest budowa parkingu jakże potrzebnego na skrzyżowaniu ulicy Rataja i ulicy Sybiraków na 244 samochody plus 17 dużych autokarów, bo przecież to miejsce w okolicach Wojska Polskiego i sama ulica Wojska Polskiego to doskonale my wszyscy olsztyniacy, jak i nie tylko, ale z całego regionu mieszkańcy przyjeżdżający, korzystający, wiemy, że mamy tam dużo naszych szpitali, tych o zasięgu regionalnym i w związku z tym te miejsca parkingowe są ze wszechmiary jak najbardziej potrzebne.
ovviamente marciapiedi, anche parcheggio all'incrocio di via Rataia sia per 244 macchine e per 17 grandi furgoni. E questo posto, anche tutto questo parcheggio serve soprattutto per gli abitanti, ma anche per le persone che arrivano fuori, per i visitatori, per c'è l'ospedale.
Realizacja tej inwestycji to również przebudowa i modernizacja praktycznie skrzyżowania ulicy Sybiraków z ulicą Wojska Polskiego.
Questo investimento è anche la moderna ricostruzione del Oggi via Sibiraco dove via
Stamtąd w prawo skręcając, doskonale wiemy, prowadzi droga 51, a więc ta droga w kierunku do przejścia w Bezledach. Również projektując tą ulicę, będziemy brać pod uwagę to, co ostatnio było dosyć szeroko dyskutowane, możliwość uwzględnienia w przyszłości tramwaju, a więc nowego ośrodka transportu publicznego.
Abbiamo nella strada dobbiamo anche tenere conto della possibile costruzione del tram.
Jest to jedno zadanie w ramach tego kontraktu, tej umowy, którą dzisiaj podpisujemy. Natomiast drugim zadaniem jest realizacja samego wiaduktu, o którym tutaj wspomniałem, modernizacji tego wiaduktu, przebudowy, bo też jak Państwo doskonale wiecie, dyskusja toczyła się na temat jego nośności, jego stanu technicznego w momencie, gdy walczyliśmy o środki na naszą obwodnicę.
Poi il secondo fatto ovviamente è la ricostruzione del viadotto. Ovviamente si diceva qua stiamo discutendo della possibile costruzione per la portanza del carico che può sostenere questa viadotto.
On dzisiaj ma nośność 30 ton, natomiast ażeby mógł w pełni przenosić wszystkie obciążenia na drodze krajowej, jego nośność musi być zwiększona do 50 ton.
E siccome sarà un viadotto
A więc taki zostanie zaprojektowany, taki będziemy chcieli zrealizować.
lungo, questa parte allora questa portanza deve essere superiore.
To oczywiście również, jeśli chodzi o sam wiadukt, musi być spójne z tym, co chcemy realizować w śladzie modernizowanej ulicy Sybiraków. One są połączone ze sobą poprzez ulicę Limanowskiego, a więc również będzie projektowana tutaj i uwzględniana trakcja tramwajowa, która, tak jak wspomniałem wcześniej, oczywiście nie będzie w tym projekcie realizowana, ale będzie brana pod uwagę tak, że gdyby były takie możliwości w kolejnych, następnych latach po roku 20 i nasi mieszkańcy by to akceptowali, to byłaby oczywiście wówczas, byłyby stworzone warunki ku temu, ażeby taką trakcję tramwajową po prostu również przeprowadzić i udostępnić mieszkańcom Zatorza.
Ovviamente il viadotto fa parte della strada tranvia, allora siccome si prevede anche il tram, che questa possibilità, cioè nel futuro far portare tram c'è questo terreno dovrebbe essere condizioni per rendere cittadini
No oczywiście również uwzględnienie transportu publicznego, a więc wydzielonych pasów na samym wiadukcie, ścieżki rowerowe, nowe chodniki, a więc wszystko to, co normalnie w trakcie modernizacji czy też budowy nowych ulic w programie się znajduje.
Ovviamente ci sono corsie una linea di una corsia per il trasporto pubblico, ovviamente ciclabile, ciclabile.
To oczywiście nowe, inteligentne oświetlenie, tak jak teraz zastosowaliśmy, LEDowe, jednocześnie z czujnikami po prostu ruchu, tak ażeby po prostu racjonalizować i przede wszystkim stosować innowacyjne rozwiązania, które pozwalają nam również na oszczędności w zakresie zużywania energii tej do oświetlenia.
Anche adesso ci saranno pavimenti già la illuminazione moderna, hanno già il tram. LED. Per poter risparmiare energia.
Ja dzisiaj tylko powiem, że przez nasz wiadukt codziennie odbywa się 450 kursów naszych autobusów miejskiej komunikacji, że tamtędy przebiegają linie autobusowe, 7 różnych, tak, linii autobusowych.
Ogni giorno il viadotto passano 450 autobus. Sono sette linee diverse che passano principalmente
No jakie dzielnice, jakie, przepraszam, osiedla są łączone, to doskonale wiemy.
Voi sapete quali linee passano sul viadotto e parti dei città
No i oczywiście w kontekście również przyszłej modernizacji ulicy Partyzantów i budowy centralnego tego węzła przesiadkowego przy dworcu jest to inwestycja ze wszech miar jak najbardziej potrzebna.
Quindi questo viadotto sicuramente la stazione, colazione
A droga 51, która, jak Państwo wiecie, będzie już biegła od Tomaszkowa w śladzie południowej obwodnicy do węzła Wójtowo, właśnie będzie wracać przez miasto poprzednim po prostu śladem drogi 51, czyli ulicami Towarową, ulicami Kętrzyńskiego, właśnie poprzez wiadukt, poprzez ulicę Limanowskiego, Sybiraków i Wojska Polskiego do czasu oczywiście wybudowania obwodnicy.
la Adesso sta parlando della linea 51, investimenti riguardano la linea sul momento della autostrada.
A więc dzisiaj podpisujemy umowę,
Oggi firmiamo il contratto nel valore del contratto netto sono
wartość brutto podpisywanego kontraktu jest to kwota 824 tysiące złotych.
800.000.
Cieszymy się, że mamy partnera, jestem przekonany, dobrego partnera, który w terminie, a termin jest stosunkowo krótki, bo zakładamy, że do połowy przyszłego roku będziemy mieć dokumentację, gdyż również, tak jak wspominałem, ten projekt, no może dzisiaj nie, ale wcześniej, jest uwzględniony w kontrakcie terytorialnym, który został przyjęty przez marszałka województwa, jak i przez Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju.
Ci siamo un partner buono che rispetterà i termini, nei tempi sono molto brevi, però inizio abbiamo termine sarà concluso nel 2015, quindi abbiamo fatto come il termine esattamente per la preparazione della documentazione.
I w ramach naszych możliwości oczywiście uzyskania finansowania liczymy na to, że w programie operacyjnym Polska Wschodnia te możliwości na pewno będą i w związku z tym musimy być gotowi z dokumentacją na połowę przyszłego roku, ażeby uzyskać dofinansowanie, żeby wcześniej oczywiście złożyć stosowną aplikację i móc w przyszłym roku pod koniec, czy też w roku 2017 po prostu te prace realizować i jak najszybciej zakończyć.
E ovviamente speriamo che dopo la conclusione di questa fase riceveremo i fondi per poter costruire questa. Cioè speriamo che nel prossimo anno o 2017 riusciremo a costruire
Dziękuję bardzo.
Jest oczywiście, tak jak mówiła pani rzecznik, z nami pani inżynier Glińska, która zajmuje się tym projektem.
la
Ja serdecznie również dziękuję całemu zespołowi za sprawność działania.
Tutaj umów na samym końcu jest miejsce do tego, żeby panowie się podpisali, a potem będzie chwila, żeby oddać głos naszemu wykonawcy.
Aprire le formalità, bisogna aprire l'ultima pagina e bisogna firmare, cioè e poi dovresti dire due parole.
Każdą stronę to pewnie podpiszemy.
Zgodnie z procedurą oczywiście każda ze stron musi być zaparafowana. Dlatego panowie teraz dopełniają formalności i może wymienimy się.
Okay. Proszę bardzo, teraz wymienimy się. O, proszę, proszę.
Con Fine.
Teraz poproszę, żeby panowie wstali i symbolicznie wymienili się umowami.
O, proszę.
Simbolicamente scambiare i documenti.
Dziękuję. Gratuluję. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I teraz, skoro oficjalnie umowa została podpisana.
Dzień dobry, dziękuję. <laughs> Grazie intanto per averci scelto per questo, diciamo, importante appalto. Noi siamo una società italiana che ormai lavoriamo in Polonia da 6 anni.
Dzień dobry Państwu, dziękujemy bardzo za przybycie. Chcielibyśmy przede wszystkim na początku podziękować Państwu za obecność tutaj. Również jesteśmy bardzo zadowoleni z faktu, że nasza firma została wybrana do realizacji tego jakże istotnego i ważnego dla miasta projektu. Jesteśmy firmą włoską, jesteśmy w Polsce od 6 lat.
Ormai siamo dal 2009 in Polonia, abbiamo fatto già importanti progetti e questo spero che sia uno dei tanti progetti che continueremo a fare in Polonia, dove stiamo impiegando gente comunque polacca.
Jesteśmy firmą polską, w Polsce zrealizowaliśmy już kilka projektów, jesteśmy, tak jak już mówiłem, 6 lat. Zatrudniamy oczywiście w Polsce polskich pracowników, także mamy tutaj nasz wkład w rozwój Polski i tutaj naszego kraju.
Sappiamo che per voi è un progetto importante nello sviluppo futuro della città, realizzare sia questa strada sia il ponte.
Zdajemy sobie oczywiście sprawę, jak bardzo istotny jest ten projekt dla miasta Olsztyna i zrobimy wszystko, aby byli Państwo usatysfakcjonowani.
E quindi faremo in modo di mettere il massimo impegno e il massimo sforzo per finire tutto nei tempi e secondo le aspettative della città.
W tym celu dołożymy wszelkich starań oczywiście i zapewniamy, że będziemy respektować terminy, które są nałożone przez umowę i mamy nadzieję, że spełnimy Państwa oczekiwania.
I tempi sono un po' stretti, però faremo di tutto per poterlo realizzare senza problemi.
Oczywiście terminy, które nas wiążą, są dosyć napięte, natomiast jesteśmy przekonani i pewni, że uda nam się wszystko zrealizować w zaplanowanym czasie.
Siamo abituati a questo tipo di sfide. Già, per esempio, stiamo concludendo in questi giorni un'altra sfida importante in un'altra città con un progetto pure importante a Świnoujście, e quindi si sta concludendo bene, per cui speriamo che sia anche di buon auspicio per poter fare la stessa cosa in questa città.
To jest oczywiście pewna forma wyzwania, te terminy krótkie, które nas obowiązują, natomiast obecnie kończymy właśnie projekt w Świnoujściu. Jest to koncepcja programowa dla tunelu pod rzeką Świną pomiędzy wyspami Uznam i Wolin. I tam również terminy były napięte, ale właśnie projekt oddajemy i wszystko wydaje się dobrze skończyć.
Quindi vi ringrazio, insomma, e siamo a disposizione poi in futuro per una stretta collaborazione, dico,
Chciałbym jeszcze raz podziękować i powiedzieć, że jesteśmy do Państwa pełnej dyspozycji i będziemy współpracować jak tylko się da, żeby zakończyć cały projekt z sukcesem.
perché per la riuscita di qualsiasi progetto è importante che ci sia una stretta collaborazione
Bo oczywiście, żeby osiągnąć sukces, obie strony muszą ściśle współpracować, bo w sumie mamy wspólny cel do osiągnięcia.
tra noi e il cliente che si aspetta un risultato buono nei tempi stabiliti.
Bo oczywiście ta właśnie współpraca pozwoli nam osiągnąć dobry rezultat ku satysfakcji zamawiającego i wykonawcy.
I naszych mieszkańców.
Anche degli abitanti, per gli abitanti.
Per gli abitanti, certo.
Również dla mieszkańców oczywiście.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Czy mają Państwo teraz jakieś pytania? Jeśli nie, to oczywiście tradycyjnie zapraszamy do rozmów indywidualnych.